Dobry Państwu, z tej strony Piotr Moskwa, sprzed Sądu Rejonowego Szczecin-Prawobrzeże, dzień 22 stycznia 2017 rok. Proszę Państwa, 31 stycznia będę miał tu rozprawę o godzinie 14 w sprawie wsadzenia mnie do stalinowskiej psychuszki. Czyli mówiąc generalnie, chodzi o to, że bandyci od 3 lat próbują mnie wsadzić do psychiatryka, chcą stwierdzić u mnie chorobę, a bądź też nawet niepoczytalność po to, żeby mnie zdezawuować moją całą pracę, aby zniszczyć moją działalność, po to, żebym nie mówił prawdy. W związku z tym, kochani, Polacy, rodacy i przyjaciele, proszę Was serdecznie, abyście przybyli z całej Polski, kto może, mi na pomoc w tym dniu do tego sądu. Będę organizował dwugodzinny protest przed sądem, przed rozprawą. Również zaplanowałem w tym dniu marsz. Marsz po mieście, po ulicach. Oczywiście wszystko zależy od Was, drodzy Polacy, rodacy, przyjaciele, bowiem, żeby ten marsz zgłosić, ja muszę zawiadomić wszystkie służby, policję, aby móc go przeprowadzić. Wiadomo, inaczej się nie da. W związku z tym muszę wiedzieć, czy będziecie, czy dużo ludzi zainteresowanych. Będę o tym pisał, będę o tym mówił. W związku z tym, jeżeli będzie frekwencja odpowiednia, ja ten marsz zalegalizuję i on będzie. Będzie to się odbywał mniej więcej od godziny 9, góra 9:30, też będzie trwało około 2 godzin. Później przyjdziemy tutaj, przed sądem rozpocznie się protest. No, o godzinie 14 wchodzimy na rozprawę i będziemy działać dalej. Kochani, dziś musimy powiedzieć sobie jasno, że kwestia stalinowskiej psychiatryzacji jest faktem. Psychiatryzuje się dziennikarzy, ludzi niewygodnych, powiedzmy tych, którzy przeszkadzają pseudowładzy, która udaje nam Polaków. Wiadomo, że państwo polskie zarządzane przez obcych, no niestety wszystkich dziennikarzy, patriotów i ludzi oddanych Polsce się niszczy. U mnie napadnięto na firmy, napadnięto na rodzinę, zabrano mi więziono dzieci. W związku z tym dzisiaj ostatnim elementem tej łamigłówki jestem ja. Generalnie człowiek, który robi coś dla Polski, pisze, mówi, nie boi się protestować i w związku z tym jestem wrogiem bandytów. No i bandyci poprzebierani w togi chcą mnie wsadzić do psychuszki, chcą określić mój stan, a wręcz nawet mówiąc krótko, chcą mnie zabić lekami psychotropowymi. No cóż tu dużo mówić. W związku z tym, kochani, wzywam was wszystkich do pomocy przeciwko tej stalinowskiej opresji, przeciwko temu wariactwu stalinowskiemu, aby nas nie psychiatryzowano, abyśmy mogli się powiedzieć stop stalinowskiej psychiatryzacji w całej Polsce, nie tylko dla mnie, abyście wszyscy, kochani, wiedzieli, że dzisiaj ja, jutro możecie być wy. W związku z tym zapraszam was serdecznie 31 stycznia na godzinę 14 do sądu. Kto będzie mógł, niechaj przyjedzie na protest jeszcze godziny dwie wcześniej, a kto będzie mógł uczestniczyć w marszu, niechaj mi się odezwie, wtedy ja go zalegalizuję i on będzie. Kochani, sprzed sądu rejonowego Szczecin-Wałbrzycha w Szczecinie żegna was Piotr Moskwa. Dziękuję bardzo, do widzenia.